Cześć, witajcie na moim kanale. Nazywam się Ciekawy Piotr. Kończy się Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery i właśnie z tej okazji chcę pokazać dziesięć zwierząt na boisku, które pojawiły się podczas meczów piłki nożnej, w tym psy i koty. Zanim zaczniemy, powiem najpierw, że niektóre informacje opowiem o nich, ale nie wszystkie, bo nie mam dokładnych informacji o tych nagraniach. A może wy znacie? Zapraszam do oglądania. dziesięć. Kręcąca się wiewiórka. Idziecie sobie na mecz piłki nożnej. Odbywa się mecz, nagle zostaje przerwany, bo na boisku wtargła wiewiórka, która z niewiadomych przyczyn kręci się dookoła, ale potem zostaje schwytana w kartonie. dziewięć. Kot Messi. W dwa tysiące czternastym roku podczas meczu Barcelony i L G pojawił się kot Messi i to na początku meczu. Jak widać, Messi bardzo polubiła piłkę nożną. osiem. Atak czarnego psa. Pewnego meczu w Brazylii jakiś pies polubił jednego piłkarza, więc zaczął go gonić. Ten pies powinien dostać żółtą kartkę. siedem. Druga wiewiórka. Oczywiście już była wiewiórka, a teraz czas na drugą, która zamiast kręcić się dookoła, przebiegła po prostu na drugą stronę boiska. I to bez żadnych problemów. sześć. Czarny kot. Oczywiście już był czarny kot, a teraz lepszy, który tak sobie po prostu skoczył na boisko, biegał bardzo szybko, aż, aż publiczność się śmiała, biegnie tam i z powrotem i sam wyskakuje na trybuny. Co wyście pomyśleli na ten widok? Piszcie mi w komentarzu. pięć. Pies kradnie piłkę. Teraz coś ciekawszego. Jesteście zmęczeni po ciężkiej pracy. Oglądacie mecz, aż tu nagle biegnie jakiś pies bez zaproszenia i zabiera piłkę, ale niestety zostaje schwytany i odprowadzony z boiska. cztery. Husky piłkarz. Teraz kolejny pies, ale tym razem rasy husky, który prawdopodobnie zrezygnował z ciągnięcia sań i wolał zostać piłkarzem. Ciekawa odmiana. trzy. Kangur piłkarz. A teraz przechodzimy do Australii, gdzie podczas pewnego meczu pojawił się dziki kangur, który zainteresował się piłką nożną i sam bez wątpienia chciał zostać piłkarzem. Kangury zazwyczaj kojarzy się z boksem, z wyjątkiem tego, który jak widać chciał być bramkarzem, ale nie na długo. Potem powrócił i przyłączył się do gry.
dwa. Pies bramkarz. Co byście powiedzieli, gdyby jakiś pies obronił bramkę, tak jak tutaj? Jak widać, ta drużyna była mu wdzięczna. Co byście powiedzieli lub pomyśleli? Piszcie mi w komentarzu. Teraz moje ulubione. jeden. Kuna gryzie piłkarza. Podczas Ligi Szwajcarskiej wkroczyła kuna, która była no nie do złapania. Ale jakiś piłkarz złapał ją, ale niestety został ugryziony palec. Niedługo potem kuna wróciła na boisko, ale złapał ją bramkarz, który miał rękawice. I tak to był koniec meczu dla kuny. Oczywiście jest więcej nagrań, w którym zwierzęta pojawiły się na meczu piłki nożnej, ale różnych sportach. Jak mówiłem na początku, nie mam informacji, skąd są te nagrania i gdzie były i kiedy. Jak ktoś wie, to niech napisze mi w komentarzu. Ja natomiast wybrałem najprostsze i najciekawsze wyłącznie piłki nożnej z okazji Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery, ale niestety nasi przegrali. Jeśli są wśród widzów kibice Euro, to was pozdrawiam. Jeśli odcinek wam się spodobał, subskrybujcie mój kanał, kliknijcie dzwoneczek i zostawcie łapkę w górę. No i pokażcie to innym. I do usłyszenia już wkrótce. Pa!